Jestem jeszcze przejęty, stremowany, ale korzystając z tak licznej obecności, chciałem podziękować za ten sukces. W pierwszej kolejności mojej małżonce. Było to kilka miesięcy bardzo ciężkiej i intensywnej pracy, w której mnie bardzo mocno wspierała. Dziękuję koledze Andrzejowi Gawronowi, który od zainicjowania tego pomysłu aż do samego końca wierzył w to zwycięstwo i tą wiarą mnie napajał. Także Andrzej, dziękuję Ci bardzo serdecznie. Dziękuję panu burmistrzowi, który kilka lat temu postawił na mnie, gdzieś wynalazł, odnalazł. Mogłem się u boku burmistrza rozwijać, uczyć. Myślę, że to, co pan powierzał, nie zostało zburzone. Realizowałem to, co planowaliśmy, nie zawiodłem i dzisiaj dziękuję i liczę na dalszą współpracę. Dziękuję księdzu prałatowi, mojemu przyjacielowi, który w trudnych chwilach pocieszał, w chwilach wątpiących dawał nadzieję. Tam, gdzie byłem, był zawsze u boku i myślę, że także tutaj w gminie, nawet z racji tego, że urząd leży na terenie parafii księdza, będziemy w dalszym ciągu współpracowali. Dziękuję wszystkim przyjaciołom, dziękuję znajomym, dziękuję koleżankom, które tutaj widzę z Centrum Kultury. Przez wiele lat współpracowaliśmy. Ciężko mi było wczoraj stamtąd odejść, no ale nowe realia, nowe życie, nowe wyzwania. Będę o Was pamiętał, dziękuję za wszystko, co tam przeżyliśmy. Jeżeli były z mojej strony jakieś przykrości, to bardzo przepraszam. Wspominajcie, myślę, że mieszkamy w jednej miejscowości, będziemy i z racji tego, że gmina też musi przedsięwzięcia kulturalne realizować, będziemy dalej współpracowali. Dziękuję koledze Jankowi Bobkowi, który wprowadził mnie w tą wielką politykę, który odkrył i otworzył drzwi do sejmiku, bo często tam z nim się poruszałem, tam jeździliśmy, stamtąd przywoziłem wiele pomysłów, wiele środków finansowych do jednostek, które do tej pory prowadziłem. Dziękuję kolegom i koleżankom, dyrektorom, prezesom, z którymi dotychczas pracowałem. Myślę, że wzorce współpracy, które przez ten czas wypracowaliśmy, będę przenosił tutaj na grunt gminny. Dziękuję przedsiębiorcom, panu Andrzejowi Konończukowi, panu Wojtkowi Chruścielowi, z którymi do tej pory współpracowałem i myślę, że ta współpraca teraz w tej gminie będzie się jeszcze bardziej rozwijała.
Poprzez obecność sołtysów, którym również dziękuję za przybycie, chciałbym zaapelować do mieszkańców gminy, abyście podziękowali tym wszystkim mieszkańcom, którzy obdarzyli mnie zaufaniem, którzy zaufali i oddali ten głos. Przekażcie im, że te zaufanie chciałbym pomnażać poprzez tą kadencję. Natomiast tych, którzy podjęli inną decyzję, chciałbym zjednać i przekonać do siebie. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję.